Jechaliśmy kawałeczek autostradą i niestety patrzymy, a tutaj nam woda ze zbiornika leci.
Zatem już jest kamper park. Widzę jeden tam kamperek taki mały stoi. Jedna złotówka za dziesięć litrów.
Za dziesięć litrów.
Jakby tutaj zaparkować, jak te samochody tu stoją, no to zobaczcie, tu macie praktycznie pod nosem już stok.
Rise up now. If you never fall, you don't change at all. Cry out now. Have you given up? I will never
No i witajcie w kolejnym vlogu. Właśnie przyjechaliśmy sobie na parking po kampera. Wyruszamy w kolejną podróż. Ja, Paulina i pies. <laughs> Nowa przygoda. Jedziemy bardziej trochę na wschodnią część Polski. Zobaczymy, tak na spokojnie sobie pojeździmy trochę. Kamper stał tutaj parę dni, mrozy były, zaraz zobaczymy, czy się coś tam nie, nie pękło i nie rozlało. Brudny jak sto pięćdziesiąt, ale już nie myłem, bo cały czas pada, więc to mycie to by było takie bez sensu. Tu ostatnio, wiesz co, jak wodę ten yy, z miski była. Zobacz, o, mokre. Gdzieś z miski się woda wylała z psa i zamarzło tu ostatnio. Teraz też widzę, że się wylała. Co, Lila, wskakujesz do środka?
No to chodź.
Może jeszcze niech się załatwi, nie? Skakuj, Jezus, się wgramoliła.
<laughs> Zjechało się.
Torby wrzucone, włączymy od razu grzanie, żebyśmy później nie mieli problemu. Zaraz zobaczę też, ile gazu zostało nam po ostatnich wojażach. Na dwadzieścia dwa dajmy. Najpierw zobaczmy sobie w butlach, co tam słychać. O, jak widzicie, tam jest jeszcze wskaźnik na zielono. Są jeszcze dwie butle pełne. Jakby ten wskaźnik był na czerwono już się zrobił, to wiedziałbym, że w tamtej butli już mam pusto. Zaczynałbym już myśleć gdzieś o jakiejś stacji, żeby sobie dotankować. A na razie jeszcze jest spoko, dwie butle mamy. W dwóch butlach jest gaz, więc jeszcze starczy na parę dni. Czy tutaj coś się nie popękało? Papryczki zostały, to więc nie było takiego mrozu. Soplica została. Bezalkoholowe. Nalewkę taką dostaliśmy kiedyś fajną od teścia. Ale nie ma kiedy nawet tego wypić. O, wszystko jest ok. Więc trochę ten kamper jednak od tego mrozu też chroni. Dobra, to zamykamy. Przerzucamy resztę rzeczy w drogę. Jak widzicie, właśnie wyjeżdżamy z Krakowa. Korków nie ma za dużych, zaraz się wbijemy na autostradę i lecimy w kierunku Rzeszowa.
Jakiegoś pecha mamy z tą wodą, bo ujechaliśmy kawałeczek autostradą i niestety patrzymy, a tutaj nam woda ze zbiornika leci.
Zobaczcie, tu gdzieś nam, gdzieś nam przecieka delikatnie.
Ale co, skąd to?
Ale skąd to leci? Tu jest sucho. Tu jest sucho. Tu jest mokro. Spadła ta rurka chyba. Kurde, zawsze coś tu się musi odwalić. No tak jakby tutaj gdzieś leciało, bo tu jest mokre, bo tu są pozakręcane te zbiorniki. Tu nic nie ma.
Tu wszędzie jest sucho. Słuchajcie, nie leciało tędy zbiornikiem, jak myślałem, tylko yy, kapało z kranu po prostu. Nalaliśmy wody i zaczęło kapać pomału, pomału. Odkręciłem tutaj kran, patrzę, a tutaj spadł normalnie ten króciec. Widzicie? Od ciepłej wody z kranu wypadł. Nie wiem, czy on jest po prostu tylko wsuwany. Zaraz zobaczymy, czy się uda go wsunąć. Jak zostawiałem auto, to wszystkie krany do góry były podniesione, woda spuszczona. Nawet jeszcze przedmuchiwałem trochę instalację. Wlazłem jeszcze do szafki, żeby wam pokazać. Muszę to jakoś tutaj w tą dziurkę włożyć. Teraz będziemy próbować, czy to wypadło, bo wypadło, czy to jest po prostu, tu jest taki zielony dzyndzel, widzę. Jakieś zabezpieczenie. Powiem wam, że lekko weszło nawet. Tutaj nie było jakiejś filozofii, tylko nie wiem skąd leci teraz. No puść ciepłą wodę, zobaczymy. Delikatnie. No zakręć. No na razie spokój. Tu jest tak, widzicie, taki zielony dzyndzel. Ja go tu docisłem trochę. Na razie jest ok. Gdzieś musiał wyskoczyć znowu. Coś to kurde, te, ta woda tutaj jest tak słabo. Jak nie tam jakieś złączki, to tutaj jakieś szybko złączki. Kurde, na wszystko trzeba patrzeć, bo to po prostu zobaczcie, jak tutaj mokro się zalało. Rurką leciało. Muszę teraz to wszystko powycierać jeszcze.
Zobaczcie, jakie poświęcenie Darka. <laughs> Kochanie, jak tam?
Wychodzę z...
<laughs> Darek próbuje z szafki nam wyjść. Wszystko na ziemię. Jeszcze przed chwileczką wodę wylałam z miski.
Jeszcze klucz, kluczyki nam wypadły, ale chyba jest okej. No. Gdzieś wypadł ten króciec i kapało, kapało i, i wykapało się. Woda my, jeden zero dla nas, nawet już dwa zero chyba dla nas, bo drugi raz nam się stało. Po tym wszystkim rozkręcaniu i przejrzeniu szafek zdoby, zdobycze znaleźne, klocki. <laughs> Klocek znaleźliśmy. Jak nie coś spadnie, to coś kurde się stanie. Ostatnio nam z trumy spadł ten, też tam wodka, woda się trochę polało. Teraz spadł z kranu króciec. Ech, same, same problemy, nic nie można normalnie wziąć, zatankować i pojechać, tylko zawsze coś. Jak na razie te rzeczy, które nam się tutaj dzieją, gdzieś tam na miejscu udaje się to naprawić albo w drodze, bo właśnie stoimy sobie teraz na mopie. Jesteśmy gdzieś na A cztery na mopie się zatrzymaliśmy. Że jest tutaj McDonald's, to w nagrodę sobie weźmiemy, po lodzie kupimy, żeby się trochę teraz ochłodzić po tej robocie. Co tam, Lilka, tak czekasz? Poczekaj. I mówię, takie, takie fajne szczęście w nieszczęściu tutaj trochę jest, że yy, nie ma tutaj ciśnieniowej pompki zamontowanej, bo jakby była ciśnieniowa i byśmy jechali, to przecież tutaj to by tą całą nam wodę wylało z tego zbiornika. A tak po prostu wylało się tylko tyle, co tam w rurce było, bo pompka po prostu nie działała w ten sposób. Więc takie trochę, wiecie, z tą ciśnieniowym, z ciśnieniową instalacją jest fajnie albo nie fajnie, chyba że ciśnieniowa instalacja jest zupełnie inaczej robiona, no to, to wtedy okej. Ja to zawsze mówiłem, w przyczepie czy w kamperze trzeba mieć zawsze ze sobą jakąś wkrętarkę, wkrętaków parę, kombinerki, śrubki, bo nigdy nie wiadomo, co nas czeka, nawet tak jak tutaj w nowym kamperze praktycznie, bo kamper jest z dwa tysiące dwudziestego roku, a takie przygody się też, jak widzicie, zdarzają. Nic to nas już tutaj nie trzyma, mam nadzieję, że bez żadnych przygód dalej się obędzie.
Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej Ostrzega przed niebezpieczną pogodą.
Zbliżamy się do Bałtowa, zostało nam dosłownie osiem kilometrów i przed ba- samym Bałtowem zobaczcie, jaka pogoda się zrobiła. Nie wiem, czy tego
Taka śnieżyca.
śnieg zaczął nam sypać. Na dzisiaj,
Zobaczcie sobie na drogę, jak to wygląda.
na dzisiaj mocne wiatry też zapowiadają, więc ten weekend znowu taki pod znakiem wiatru, a myślałem, że się trochę go pozbędziemy. Na razie jedziemy, zobaczymy, jak będzie to wyglądać w Bałtowie. Na pewno spędzimy chyba tam noc, chyba że coś nam się odwidzi.
Nie spodoba na przykład, że to nie będzie to.
Tak. Jesteśmy już w Bałtowie, wjechaliśmy sobie tutaj na parking. Parking bezpłatny. Widziałem, że jak jechaliśmy, to jest też kamper park tutaj, ale, ale kamper park na razie nam nie jest potrzebny, bo jesteśmy naładowani wody, wszystko mamy. Praktycznie pierwsza nasza miejscówka tutaj, zresztą zostajemy tu tylko jedną noc. Teraz mały obiadek Pauliny rosół zjemy.
A zgadnijcie, dlaczego jest tylko jedna miseczka. Bo jestem wredna i mężowi nie podaję, tak?
<laughs> Jemy z jednej, z oszczędności.
Nie, nie. Yy, ja nie lubię gorących zup. Nie lubię jeść gorących zup i ja wcześniej sobie nalewam, a Darek to musi mieć taką, że jego to aż musi parzyć. Więc yy, podgrzewam więcej i <laughs> żeby miał taką gorącą, nie?
<laughs> Każdy lubi co lubi. Dajcie znać, czy wy lubicie zimną, czy ciepłą, czy gorącą zupę jeść. My sobie zjadamy obiad i pójdziemy się tutaj przejść na spacerek, zobaczymy, co teraz.
Jest przepięknie tutaj oświetlone, nie?
Tak, ładnie, ładnie to wygląda. Ogólnie tak wieczorem jak wjeżdżaliśmy, to naprawdę robi to jakieś tam wrażenie. Nawet nie wiedziałem, że jest tu taki fajny ośrodek. Tak wygląda tutaj to miejsce, na którym się zatrzymaliśmy. W sumie to jest jeden wielki, duży parking. A tutaj jakbyście popatrzyli, jak są te snopki y, siana, to za tym już jest kamper park. Widzę, jeden tam kamperek taki mały stoi. A tutaj, jak spojrzycie w tym kierunku, no to tutaj już y, widać stok. Oto wspomniany kamper park z dwunastoma miejscami. Wydzielone po prostu miejsca parkingowe. Stoicie tak jak ten biały tam busik. Jest słupek tutaj, w którym możemy do, nalać sobie wody, możemy sobie zrzucić kota, ale dodatkowo jest też jeszcze tutaj jest prąd.
Tak?
Tutaj numer słupka sobie wybieracie, tutaj w tym miejscu. Później sobie bierzecie prąd na przykład, że chcecie. Czy tam bierzecie sobie na przykład na dwie godzinki, czy na cały dzień. No tak, tak jest chyba podzielone. A oprócz tego jest osobno jeszcze woda, można sobie dotankować. O, widzicie, woda jest dziesięć, jedna złotówka za dziesięć litrów.
Za dziesięć litrów.
Poza nartami możecie też sobie skorzystać z lodowiska. Tylko dosyć duże, nie? Nawet takie.
Tak.
Tak wygląda stok w Bałtowie. Jak na moje oko nie za duży.
No, takie chyba wystarczające doświadczenia.
No taki na, na początek nauki, spoko. Tu jest jeden, a tam widzę jest jeszcze jeden tam dalej, jakby spojrzał.
Pójdziemy do tego drugiego, ale najpierw odwiedzimy wioskę Świętego Mikołaja.
Ładnie tak zrobione, no wieczorem widzicie, wszystko oświetlone, ładnie to wszystko wygląda.
Nie ma się do czego przyczepić. Szliśmy jeszcze do wioski Świętego Mikołaja, jak możecie zobaczyć. Ale stety, niestety zamknięta.
Niestety.
Nie udało nam się sforsować wioski Świętego Mikołaja. Weszliśmy sobie na takie tutaj, nie wiem, przejście górą, ale też jest zamknięte. I tak to wygląda z góry, patrz, pokażemy wam.
No ładnie.
Ładnie to jest wszystko.
Ładnie jest oświetlone wszystko, nie?
Tak. No ja mówię, no tutaj to pod tym względem to naprawdę to super jest to wszystko.
No, schodzimy, tak?
Światełka przyciągają uwagę. No nic, nie pozostaje nic innego jak zejść na dół, <laughs> wrócić się z powrotem w miejsce, z którego przyszliśmy. Patrzcie, tutaj droga też do tego miejsca też taka oświetlona, ładnie choinki się wszystko świeci. E, tam w oddali widzicie naszego kampera stoi. A tutaj jest jeszcze e, sto wyciąg krzesełkowy.
Można sobie tutaj stanąć i od razu, słuchajcie, wchodzicie. To chyba jest najbliżej wejścia, tak? I najbliżej wyciągu. Tutaj w tym miejscu wiem, że kampery też stały i
No, jakby tutaj zaparkować, jak te samochody tu stoją, no to zobaczcie, tu macie praktycznie pod nosem już stok.
wchodzicie i jedziecie.
Patrzcie, jak fajnie oświetlone to jest wszystko. Teraz przy krainie lodu. Niestety te wszystkie atrakcje są teraz pozamykane, bo w poniedziałki jest to do osiemnastej, a już jest po osiemnastej. A jeszcze pokażę wam cennik, jaki tu obowiązuje na tę chwilę.
No właśnie, bo tutaj albo kupujecie sobie bilet do wszystkich tych takich miejsc, yy, pakiet Bajkowa Zima i normalny siedemdziesiąt pięć, ulgowy sześćdziesiąt cztery, albo na przykład możecie kupić Kraina Lodu i Jura Park, to już normalny trzydzieści cztery, yy, Wioska Świętego Mikołaja dwadzieścia pięć złotych normalny, dziewiętnaście ulgowy.
Osobno. Aha, czyli tam gdzie byliśmy też trzeba kupić bilet na to.
Dokładnie, tak, tak, tak. I tutaj się właśnie te bilety kupuje, to jest zaraz na wejściu.
Aha.
Także trzeba sobie podejść i zdecydować się, gdzie, gdzie wchodzić.
My już tutaj pewnie nie będziemy tego zwiedzać jutro, bo jutro już zmieniamy miejscówkę, więc nie będzie okazji.
Chcieliśmy tak mniej więcej zobaczyć, jak to wygląda z tymi nartami, prawda?
Tak. Tak.
Bo my jutro jedziemy inny kierunek.
Teraz troszkę zawidnego wam pokażemy, jak wygląda to miejsce i ten parking. Zobaczcie, bardzo, bardzo duży parking. Miejsca w bród. Jak widzicie, śniegu za dużo nie ma. Ogólnie pada deszcz teraz, więc nie jest za przyjemnie. Przede mną widzicie stok, na którym już ze śniegu za dużo nie zostało. My już tutaj raczej jakichś tam spacerków nie będziemy robić, no tyle co tam wczoraj nam się udało zobaczyć. Zresztą dzisiaj widzicie, jak sami widzicie, pogoda taka jest, że nie chce się po prostu nosa z kampera wystawiać. Plan jest dzisiaj pojechać do Kazimierza. Zobaczymy, jak wygląda Kazimierz, więc pomału zaczynamy się zbierać i ruszamy w drogę. Co do Bałtowa, to co?
Wrócimy tutaj, jak będzie ciepło <laughs> znowu. Przyjedziemy na zlot i zobaczymy, jak to, bo tutaj to są takie fajne te zloty, właśnie specjalnie dla dzieci, więc z pewnością tu się pojawimy.
Tutaj chyba w ogóle Camper Team organizował, nie? W tym roku, w tamtym roku były organizowane.
Tak. Tak.
I zimowy tutaj był jakiś teraz ostatnio ten zlot, jak byliśmy nad morzem. Więc pewnie tutaj, znaczy jak ktoś lubi narty, to na pewno zimą, no bo <clears throat> innej opcji nie ma, ale myślę, że latem też tutaj może być bardzo ciekawie i na pewno to miejsce jeszcze odwiedzimy.
Pięknie, pięknie oświetlone teraz było.
Tak.
Tak, ten wieczór naprawdę zrobił wrażenie, warto było się tutaj zatrzymać.
Myślę, że jakby tutaj, wiecie, jeszcze taki śnieg był, taka prawdziwa zima, to by było już naprawdę super, nie? Bo to fajnie by wszystko wyglądało. Teraz trochę tak jak deszcz pada, to jest wszystko szare, ponure i, i brudne, więc to też pewnie trochę wpływa na odbiór.
A.
Ale mówię, tak jak mówiłem, no pewnie gdzieś tutaj latem jeszcze zawitamy.
O, cześć.
Jest i pies, więc pora w drogę ruszać.
Tak?
Ruszamy do Kazimierza teraz.